Polska to zajebisty kraj. A mówi drugi, dlaczego? No, budzisz się, seks. Potem po śniadaniu seks. Potem przynoszą ci szampana, seks. Potem znowu seks. Potem obiad, a po obiedzie znowu seks. Potem na kolację też seks. Rano się budzisz i znowu seks. A on się pyta drugi, a co ty, Petro, mieszkasz teraz w Polsce? A on, nie, moja siostra tam mieszka.
Jestem w zachodniej części Ukrainy.
Naprawdę chciałem, żebyśmy się wszyscy razem spotkali znowu i... No co, udało się, nie?
Na zdrowie ojczyzny!
Siup w głupi dziób, tak?
Stary, to taki fajny wieczór. Nie każ mi kwestionować twojej polskości.
Polska jest zajebista.
Polska jest zajebista.
Polska jest zajebista.
Polska jest zajebista!
A my jesteśmy najlepszym kurwa pokoleniem.
Tak, jesteśmy kurwa najlepszym pokoleniem.
To jest obrzydliwe, możecie zmienić temat?
Odniosłam życiowy sukces i mam potwierdzony medycznie, kurwa, absolutny brak empatii.
Take it, take it. Take it, take it.